Będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia święty Bartłomiej Apostoł, patron garbarzy, kuśnierzy, rękawiczników, święto 24 sierpnia. Czyta Iwonna Teresa. Ma włosy czarne i kręcone, cerę jasną, duże oczy, nos równy i prosty, brodę obfitą. Trzyma się prosto, nosi białą szatę bramowaną purpurą. Tak opisuje Bartłomieja w XIII wieku Jakub de Voragine w Złotej Legendzie. Z kolei Pismo Święte mówi, że Bartłomiej był szóstym z 12 uczniów mistrza z Nazaretu, choć Jan w swojej Ewangelii nazywa go Natanaelem, czyli Bóg dał. To ten, którego apostoł Filip przyprowadził do Jezusa i który w końcu dobitnie ogłosił: Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Bartłomiej przyszedł na świat w Kanie Galilejskiej. Mając 26 lat, wyruszył do Armenii i Indii, aby głosić Słowo Boże i zwalczać bałwochwalstwo. To on pozostawił tam napisaną po hebrajsku Ewangelię według świętego Mateusza. Niewiele wiemy o jego życiu, a jego męczeńska śmierć w drugiej połowie I wieku nie jest lepiej udokumentowana. Czy poniósł ją nad brzegami Morza Kaspijskiego, a może w Indiach? Został ukrzyżowany, ścięty czy żywcem obdarty ze skóry? Nie wiadomo. Lecz ikonografia przedstawia go najczęściej z nożem i własną zdartą skórą, którą sam trzyma w ręku. Stąd stał się później patronem ludzi wykorzystujących w swym zawodzie skórę. Z rozmyślań na wszystkie dni całego roku z pism świętego Alfonsa Marii Liguorego. Posłuchajcie.
Święty Bartłomiej Apostoł. Większej nad tę miłości żaden nie ma, aby kto duszę swą położył za przyjaciół swoich. Jan, rozdział 15, werset 13. Przygotowanie. Zastanówmy się nad tym, jak ten wielki święty, poświęciwszy z miłości ku Panu Jezusowi wszystko, co posiadał, ofiarował również za Niego swe ciało i życie przez męczeństwo. Jakiż to piękny przykład, bylebyśmy umieli z niego skorzystać. Nie wystarczy ofiarowanie Panu Jezusowi dóbr ziemskich przez oderwanie przynajmniej od nich swego serca, lecz należy ofiarować wszystko, nawet swą wolę. Na tej zupełnej ofierze polega sekret wszelkiej wielkoduszności, wielkości i chwały. Zastanów się, jak wielkodusznie święty Bartłomiej kochał Pana Jezusa. Zaledwie Zbawiciel go powołał, opuścił, aby iść za nim nie tylko wszystko, co posiadał, lecz i to, czego się jeszcze mógł spodziewać. W nagrodę za taką wielkoduszność Pan Jezus zaliczył go do liczby 12, którzy mieli cały świat odrodzić. Miał stać się jednym z kamieni fundamentalnych, na których miała się rozwijać dalsza budowa Kościoła katolickiego. Jako apostoł miał to szczęście, że karmił swą duszę słowami wiecznego życia, jakie wychodziły z ust boskiego Mistrza, i był świadkiem największych jego cudów. Z rozkazu Pana Jezusa głosił Ewangelię w Judei, czynił cuda, wypędzał szatanów z opętanych. Święty Bartłomiej był również obecny przy wniebowstąpieniu Zbawiciela w dzień Zielonych Świątek. Otrzymał pełnię Ducha Świętego, przez którego wzmocniony i ożywiony nieustraszenie głosił wiarę Żydom i znosił, jak inni apostołowie, cierpliwie zniewagi i bicie z miłości ku Panu Jezusowi.
Skoro apostołowie rozeszli się po świecie, aby poganom głosić prawdę, którą Żydzi odrzucili, święty Bartłomiej udał się najpierw do Likaonii, stamtąd do Arabii, później do Indii Wschodnich, aby nieść światło wiary ludom, które pozostawały w ciemnościach pogaństwa. Na koniec podążył do Armenii, gdzie jego praca apostolska została uwieńczona chwalebnym męczeństwem. Zastanawiając się nad życiem tego apostoła, podziwiaj dobro, jakie uczynił i nagrodę, jaką otrzymał za to od Boga. Następnie zastanów się nad sobą, zbadaj się i postanów sobie zawsze ochotnie i wielkodusznie spełniać wolę Bożą. Pamiętaj na obietnicę Pana Jezusa. Wszelki, który by opuścił dom, albo braci, albo siostry, albo ojca, albo matkę, albo żonę, albo synów, albo rolę dla imienia mego, tyle stokroć weźmie i żywot wieczny odzierży. Zastanów się, w jakich okolicznościach święty Bartłomiej poniósł męczeństwo. Z takim skutkiem głosił Słowo Boże i tyle działał cudów, iż, jak mówi podanie, król Armenii i 12 głównych miast w jego państwie przyjęło chrześcijaństwo. To rozgniewało kapłanów pogańskich. Aby się zemścić, podburzyli przeciw niemu brata króla, który kazał go pojmać i żywcem obedrzeć ze skóry. Ponieważ zaś święty i wtedy nie przestawał głosić Pana Jezusa, kazał mu ściąć głowę. W ten sposób święty Bartłomiej, złożywszy Panu Bogu wszystko, co posiadał, oddał mu również ciało, składając je w ofierze dla jego chwały przez męczeństwo tak bolesne, iż sama myśl o nim zgrozą przejmuje. Jakiż to piękny przykład dla ciebie, bylebyś umiał z niego skorzystać.
Nie dość, byś ofiarował Panu Bogu dobra doczesne, przynajmniej przez oderwanie od nich swego serca, lecz powinieneś Mu oddać również swe ciało, aby ono było żywcem niejako odarte ze skóry przez choroby, upokorzenia i umartwienia. Potrzeba, aby się wyrzekł tego, co zmysłom dogadza, wygód i w ogóle wprowadził w życie słowa świętego Pawła, abyście wraz z życiem dawniejszym zwlekli z siebie starego człowieka, niszczonego przez żądze zwodnicze, a odnowili się duchem umysłu waszego i oblekli się w nowego człowieka stworzonego na obraz Boży, w sprawiedliwości i świętości prawdziwej. Prawda, że ta ofiara jest bolesna dla natury ludzkiej, lecz o ileż boleśniejszą była ofiara świętego Bartłomieja. Jeśli nie czujesz siły do złożenia z siebie ofiary, proś o nią Pana Boga przez zasługi tego świętego. Wszechmogący wieczny Boże, któryś nam dozwolił w dzień ten uroczysty i radosny czcić świętego Bartłomieja, apostoła Twego, daj, prosimy, Kościołowi Twemu miłować to, w co on wierzył i głosił, to, czego on nauczał. Spraw to z miłości ku Jezusowi, boskiemu Synowi Twemu i dla zasług Najświętszej Maryi Panny, naszej ukochanej Matki. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Bartłomieju Apostole, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.